Siemanko mordeczki, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Tym razem chciałem Wam przedstawić moje topowe przynęty, które zawsze mam ze sobą. Taka można powiedzieć, że będzie piątka. Dam Wam jeszcze takie dwa bonusiki. Przynęty, które zawsze mam, które przynoszą mi ryby, które więcej złowiłem na te przynęty największych ryb. Zawsze jakieś tam branka mam na nie, coś na nie wychodzi, więc już Wam pokazuję. Zaczynamy od, oczywiście musiałem je pogubić, bo jestem w trawie. Westin Slim, Westin Shad Test, tak, wersja Slim. Długa 27 cm, 27, chyba 99 gram, nie pamiętam do końca. Mam ją w przeróżnych kolorach. Zobaczcie, trzy kolorki, takie. Akurat, że łowię na rzece pstrągowej, występuje tu masę pstrągów. Ten kolor jest kozacki. Można nią prowadzić w normalnie zwijaniu, wtedy pracuje nam na boczki. Można nią podszarpywać, wtedy nam fajnie odjeżdża, imitując martwą rybkę, ranną rybkę. Kozacka przynęta, absolutny must have, zawsze ją mam. I zazwyczaj zawsze jakieś na nie brania mam. Ostatnio nawet fajnie na tą połowiłem. Testuję nowy kolorek, bardzo fajna. Polecam. Guma numer 2, która też mi się gdzieś zawieruszyła oczywiście, ale już ją mam. Mamy Pig Shada od Strike Pro, <laughs> kozacka przynęta. Też ją zawsze zabieram, nigdy nie wiadomo, w kolorze tego tak się takiego pajka zielony. Nigdy nie wiadomo, kiedy szczupak będzie miał ochotę na małego szczupaka. Oczywiście są też inne kolory, które też fajnie działają. Ryba, ona pracuje troszeczkę drobniej, ale zamiata fajnie ogonkiem. Kozacka guma. Polecam, żebyście sobie taką zakupili. Macie ją w różnych rozmiarach. Tam oczywiście jak wszystkie gumy możecie dozbroić wkrętkami, główkami, czymkolwiek chcecie. Możecie je dozbroić też tutaj wkrętką od dołu, dociążyć, przepraszam. Polecam. Fajny Strike Pro. Fajna guma. No i teraz dalej. Guma numer 3. Jest to Herring Shad. Nie, tam zaraz shad. Jest to herring. Czy tam shad, czy nie shad? Chyba shad. <laughs> Ale herring od Savage też 27 cm. Też ją mam w kilku kolorach. Też kozacka guma. Jak widzicie, tu mam na wkrętce z dociążeniem. Tu mam na wkrętce bez dociążenia. Łowię nimi na płytko, na głęboko. Tu akurat mam z boku dociążenie. Tak staram się prowadzić ją w ten sposób, żeby tak boczkiem troszkę. Na różne sposoby je zbroję, na różne, żeby, wiesz, pamiętajcie, że trzeba kombinować ze szczupakami. Nigdy nie wiadomo, na co będą miały ochotę i w jaki sposób trzeba prowadzić przynętę. Tego się zawsze dowiedzieć możecie nad wodą. Dobra, no jeszcze mam w takim kolorku oczywiście. Ciemna, fajna pogoda dzisiaj jest, słoneczko wychodzi, taki ciemny kolorek. Bardzo może robić robotę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejna guma. Absolutny must have, jedna z moich ulubionych, którą naprawdę zawsze mam przy sobie. Łowię nimi na jeziorze, na rzece. To jest niesamowita guma. Zobaczcie sama, jak ona jest pogryziona. Ten egzemplarz w ogóle jest pogryziony. Ja mam jeszcze kilka na chacie, których po prostu nie używam, bo są, znaczy może używam, tylko muszę pozgrzewać.
Ten zabieram, jest tu pożarty. No wyjechała na to masa metrówek. Jest to Savage Gear Line True, chyba wersja Rattle, tak, z tego co pamiętam, z ogonkiem 27,5 cm. Ta akurat jest slow sinking, macie też jeszcze fast sinking chyba, tak, z tego co kojarzę, czy moderate sinking, powoli tam tonąca. Fajne gumy, akurat w tym kolorze ciężko je dostać, ale tam Savage Gear pewnie coś niedługo wypuści. Fajne gumy, robią robotę. Wyjechałem na to masa metrówek, a niedługo może zobaczycie filmy ich, kiedy pojechałem na wakacje i wyjechałem w 3 dni chyba bodajże, około 10-metrowych ryb. Ponad tego tam 115, 110, to już nawet możecie zobaczyć gdzieś na filmie tam u mnie, na górze poszukajcie sobie. Wyjechałem na to naprawdę, naprawdę, naprawdę 112, 115, no dużo ryb powyżej 110 cm, takie już naprawdę fajne mamuśki, fajna guma, polecam. <laughs> Naprawdę aż mi się morda cieszy, nie? Micha się cieszy. Naprawdę polecam tą gumę. No i coś, co zawsze zabieram ze sobą, nie wiem, czy to nazwać gumą, czy nie, jest to takie kurde kombo, hybryda może. Przynęta od Jacka Górnego, którą już pewnie znacie z moich filmów, bo naprawdę ratowała mi tyłek wielokrotnie. Przynęta, do której naprawdę potrafią wychodzić grube, tłuste mamusie. Uwielbiają ją. Zobaczcie, ta kiedyś miała pełno piór, teraz już troszeczkę jej mało zostało. Jest to Disco Trout od Jacka Górnego. Gościu stworzył tą przynętę od podstaw, kozacka przynęta, naprawdę, no, <laughs> nie wiem co powiedzieć. Kosztuje swoje parę groszy, ale naprawdę warto ją mieć. Możecie ją kupić w różnych rozmiarach, ale to już tam zobaczcie u Jacka na stronie. Polecam, naprawdę jest kozacka. Oprócz tego zawsze zabieram ze sobą, wiadomo, jaśniejszą i trochę ciemniejszą. O, tutaj już złowiłem coś, które, no, to jest akurat wersja Disco Pike, też od Jacka. Kozackie gumy, takie hybrydy, jerko gumy. Nie wiem, jak to nazwać do końca, <laughs> ale naprawdę robią robotę. Zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Czerwony kolor, czarny, śnity słońcu. No, rzeka jest tutaj dosyć czysta. W ogóle w Irlandii są rzeki czyste. No, te kolory robią robotę. Absolutne takie must have. Naprawdę złowiłem na to masę fajnych ryb. Bardzo polecam. No i tak naprawdę z takich zwykłych przynęt, o których zapominamy, jest jeszcze do tego zwykła blacha, która kosztuje parę groszy, a zawsze też może zrobić nam robotę. Już niejednokrotnie też taka zwykła blacha pomogła mi w złowieniu fajnej ryby, więc warto ze sobą zabrać, dużo nie waży. Ja uwielbiam akurat ten kolor. To jest chyba jakiś tam, no, miedzianka taka, firma Alok, 50 gram. Mogę ją prowadzić właśnie na płytkiej wodzie, jest dosyć duża, jak widzicie. Fajna przynęta. Mam taką jedną, która leżała gdzieś z główkami. Przepraszam, leżała gdzieś z główkami i strasznie mi zaśniedziała. I na tamtą to już w ogóle jest czasami masakra, ryby wyjeżdżają jak głupie. Zawsze zabieram ze sobą. Oczywiście oprócz tego mam jakieś tam jerki.
Do zbrojki się sypią, ale wiecie, jerki jak jerki. Pokazałem Wam to, na co najwięcej łowię i to, co zawsze ze sobą zabieram. Pozdrawiam Was serdecznie, a jeżeli jesteś łowcą szczupaków, jeżeli łowisz duże ryby, jeżeli chcesz je zacząć łowić, pamiętaj, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę do góry, zostaw komentarz może pod tytułem, jakie Ty lubisz przynęty, na które Ci najwięcej wyjeżdża dużych ryb. Może zacznę też ich używać. Bardzo jestem ciekaw tego właśnie, w jaki sposób łowisz, na jakich rzekach łowisz, więc zostaw sobie komentarz, subskrypcję i widzimy się niebawem. Pozdrawiam, elo!